Dzień dobry! Kolejny me- dzień Mistrzostw Świata P D C za nami, zostały rozegrane przedostatnie mecze trzeciej rundy, więc czas sobie podsumować. Nazywam się Kacper Weissman i zapraszam Was na podsumowanie dnia. Na scenę jako pierwsi wyszli Florian Hempel i Steven Bunting. Hempel po niesamowitej sensacji, a Bunting po kapitalnym meczu. No i co? No i walec Bunting oczywiście jedzie dalej. Bardzo dobry mecz zagrał yy, Anglik. Szczególnie pierwsze dwa sety też nawet nieźle Niemiec je zagrał, ale ostatecznie to yy, zawodnik z numerem osiemnastym w rankingu gra dalej. No i można powiedzieć, że zasłużenie. Jeśli popatrzymy na średnie pierwszego seta, to były ponad one stupięciopunktowe. Tak samo jeszcze w drugim już jakoś było troszkę gorzej, ale też jak brawa dla obydwu zawodników. I to Bunting przechodzi dalej, a na, w pojedynku angielsko-niemieckim dalej, dalej prowadzą zdecydowanie gospodarze. Ten mecz miał dwa, dwie, dwie, można powiedzieć, takie trzy fazy. W pierwszych dwóch zdecydowanie górą był Cullen, później zrobiło się dwa dwa i myślało się, że przewagę ma Searle. Ostatecznie jednak Searle nie dowiózł tego, co miał, czyli po prostu remisu dwa do dwóch i wykorzystał to Cullen cztery do dwóch i żegnamy heavy metalowca. Na koniec tej sesji dostaliśmy najlepszy mecz tego turnieju, moim zdaniem. Ross Smith i Chris Dobey przez ponad połowę meczu grali na absurdalnych średniach, bo Smith grał na średniej sto piętnaście i przegrywał, a dwa do zera, a Dobey miał lotki na trzy do zera przy średniej sto dwadzieścia. Więc są tu mogli iść na niesamowite rekordy, ale ostatecznie stanęło na średnich ponad stu punktowych, co też jak jest bardzo dobrym wynikiem. I ten mecz wygrywa Dobey cztery do dwóch i Ross Smith po raz kolejny żegna się z trzecią rundą. Wielka szkoda. A, Ross, a Chris Dobey zagra z Michaelem Smithem. I szczerze na miejscu Smitha bym się bał, bo jeśli tak będą grali, to jeśli tak będzie grał Dobey, no to może być ciężko dla mistrza świata. A inny mistrz świata, a inny mistrz świata już przegrywa w trzeciej rundzie. Gerwyn Price, pierwszy z takich większych faworytów, odpada z mistrzostw świata, bo można było mówić, że odpadł już Wright, odpadli ci rozstawieni, ale to raczej to są takie małe sensacje, a tutaj mamy prawdziwą giga sensację, bo spodziewaliśmy się, że Price po prostu tutaj wygra z Dolanem, ale to, co mówi Dolan w wywiadzie, że po prostu musi być do bólu skuteczny, no i do bólu skuteczny, można powiedzieć, w tych najważniejszych momentach był Irlandczyk, jego procent na dawach wynosi pięćdziesiąt procent, więc w tych kluczowych momentach po prostu wygrał. A co ciekawe, Dolan drugi mecz z rzędu wygrał mniej legów od rywala, ale ostatecznie wygrał cały mecz. Można i tak. Dolan wygrywa, a Price no troszkę spadnie w tabeli, bo bronił pieniędzy za półfinał. A teraz spadnie. Teraz Dolan czeka na kogoś z pary Chmar Anderson, a na pewno najbardziej zadowolony z tej ćwiartki jest Luke Littler, który będzie miał po prostu już, już mu odpadł Price, już mu odpadł Wright, no, odpadł mu też Wade, no sami najwięksi już mu odpadli, także on będzie już miał spokój.
Bardzo blisko było sensacji w meczu Luke Humphries kontra Ricardo Pietreczko. Wydawało się, że trzy jeden dla Niemca to już jest pokazane, już jest pozamiatane, ale Anglik pokazał coś, co odróżnia mistrzów świata, można powiedzieć, czyli mental, bo to, co zrobił, pomimo że nie zagrał jakiegoś kosmicznego dalej spotkania, ale zdecydowana poprawa i to właśnie Cool Hand Luke gra dalej cztery do trzech i w, w, żegnamy po prostu tutaj Ricardo Pietreczkę w w trzeciej rundzie, ale szacun tak czy siak dla niego musi być. No naprawdę wydawało się, że wygra, ale ostatecznie się tak nie skończyło. I w ogóle ciekawa sytuacja, po raz chyba po raz pierwszy mieliśmy taką sytuację, gdzie dwie, gdzie yy, można powiedzieć, sala była na pół podzielona i to też w sumie szacunek dla kibiców niemieckich, że tak licznie yy, wypełnili Aleksandra Palace, a w niemiecku angielsko-niemieckim cztery do zera dla gospodarzy tych mistrzostw. No i na sam koniec dnia dostaliśmy mecz Rickiego Evansa z Darrellem Gurneyem. Oczywiście łokony, jak to tutaj przy tych dwóch zawodnikach, musiały być kosmiczne i takie były, a sam mecz był nawet ok, ale ostatecznie to ten, który jest rozstawiony, wygrywa dwa do czterech i Darrell Gurney jest w czwartej rundzie. Brawo dla niego. No i w tej ta, w ćwiartce, można powiedzieć, je, mamy dwóch, trzech Anglików i jednego Irlandczyka z północy. Także no, cie-, ciekawie tam się panowie, można powiedzieć, bawią. No i co? Jeśli chodzi o dziś, wczorajsze mecze, to byłoby na tyle. Jeśli chodzi o drabinkę, to macie ją tutaj. Najważniejsze dwa mecze dzisiaj to oczywiście po pierwsze dla nas, reprezentantów Polski, Jonny Clayton kontra Krzysztof Ratajski. Kibicujemy naszemu reprezentantowi, że uda mu się wygrać, bo w to wierzę, bo szczerze Clayton nie pokazał się z dobrej strony w pierwszym meczu. A drugim ważnym jest Michael Van Gerwen kontra Steve Bunting i tutaj szczerze jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja nie stawiałbym ani na Smitha, na, ani nie stawiałbym takiego pewniaka, że Van Gerwen to wygra, bo Smith gra kapitalnie. I tak w sumie samo, a jeśli chodzi o resztę meczy, no to mamy Heta kontra Vampir, tutaj nie zdziwię się, jak Vampir wygra, bo naprawdę gra kapitalnie, bardzo dobrego darta. Williams kontra Van der Belt, jeśli Van der Belt odpali to, co było ze Szagańskim, no to Williams się może obawiać. Czkmar kontra Anderson, tutaj szczerze też jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo Borisa myślę stać na pokonanie tutaj dwukrotnego mistrza świata. A co do mistrza świata z poprzedniego roku, czyli Michaela Smitha kontra Keith Roby, też tak jak powiedziałem, on się powinien go zdecydowanie obawiać. No i co? To byłoby na tyle. Jutro jeszcze są mecze oczywiście czwartej rundy, no i właśnie po czwartej rundzie będziemy mieli przerwę sylwestrową i będziemy się widzieli już w nowy rok w ćwierćfinałach i mam nadzieję, że będziemy się widzieli w jutro też po, po stronie Krzyśka Ratajskiego zwycięskim, no i tak samo będzie po nowym roku, więc kibicujmy. No i to było na tyle, nazywam się Kacper Felsman i to było podsumowanie kolejnego dnia Mistrzostw Świata P D C.